Cześć, witajcie w nowym vlogu. Czekam na Marka, bo Marek poszedł do Castoramy. Przyjechaliśmy do Castoramy, bo jeszcze tutaj kratkę wentylacyjną musimy kupić do łazienki, która jest właśnie, no już praktycznie zrobiona. Jeszcze zostały nam kafelki do zrobienia. Nie powiedziała nam. A tak naprawdę, no, Markowi, bo ja tam mu nie będę przeszkadzała. Natomiast jesteśmy w innym samochodzie, w Skodzie. Jedziemy wymienić opony, bo tu jeszcze są zimowe opony. Wprawdzie temperatura nie jest taka strasznie, tak powiem, szokująca. I nie jest tak ciepło. Sorry, ja się tak poprawiam, ale kurczę. Dobra. Także w ogóle konstrukcja, <laughs> na jakiej stoicie, to jest tak zabawna, że nie chcielibyście tego widzieć, a może byście chcieli widzieć. Otóż powiem Wam, że używam jako statywu używam podkładki z chusteczek higienicznych, bo aktualnie znajdujecie się na kierownicy. Tu mam łapy, a wy jesteście mniej więcej no, w tej przestrzeni między. Ale dobra, nieważne, jedziemy wymienić opony. I no, słuchajcie, tak czasami można mieć taką rozkminę, że przesiadanie się do innego auta znowu trzeba się przestawić. I faktycznie tak jest, nie? Że no troszeczkę inaczej tutaj te, wiecie, przyciski, guziczki jakieś tam i tak dalej, pokrętełka. Można, wiecie, na samym początku trochę zwariować, bo przyzwyczaiłam się rzeczywiście, że w Volvo inaczej to wygląda. Ale Skoda to jest naprawdę fajne autko. Ja na Skodzie, no Skoda to jest auto, na którym przekonałam się do automatycznej skrzyni biegów. To już bym tego nie zamieniła. Oczywiście jestem w stanie jechać, no wiecie, ręczną skrzynią i tam wajchować, no bo na tym też zdawałam egzamin, na samochodzie właśnie takim. Także dopiero po latach przekonałam się do tego, że automatyczna skrzynia biegów jest bardzo, bardzo wygodna. Przynajmniej dla mnie, to jest moja ocena, ja z tego korzystam. Mam porównanie i w mojej ocenie jest to naprawdę bardzo wygodne. No i tak właśnie się dzieje, że jedziemy na te opony. W ogóle mamy dzisiaj taki też zwariowany dzień, bo zawozimy auto, potem musimy jeszcze, wracamy do domu, po drodze gdzieś śniadanie szybko wszamać, wracamy. Nagrywam dla Was przepis na zupę krem z zielonego groszku, bo mieliśmy to nagrać już wcześniej, ale jeżeli ktoś widział daily vloga, to <laughs> właśnie wie, że nie nagraliśmy i z jakich powodów.
Bo ta Skoda, słuchajcie, nie chciała odpalić. Mieliśmy na dzisiaj właśnie zaplanowaną wymianę opon, ale okazało się, że Skoda nie chce zapalić. Wprawdzie ona stała tam, no czekajcie, około 2 miesięcy nie jeździliśmy nią. No i wszystko działo się mniej więcej około godziny 20, kiedy wróciliśmy od dentysty, bo odebrałam sobie szynę na mój bruksizm. Troszeczkę inaczej ta szyna wygląda, jest grubsza, jest taka twardsza. I taką, tak mnie informuje pani stomatolog, że taką powinna mieć od początku, no ale dobra. Lepiej późno niż wcale. Ale wracając do Skody, no i mieliśmy tutaj niespodzianki. Pod maską jakaś zasuszona istota, która tam się dostała, chyba myszka. I to tak zasuszona, że no naprawdę. No i niedziałający akumulator. Ale na szczęście taki sprzęcik, który my mamy do ładowania, do odpalania może, tak? Klemy, które się podpina do akumulatora. No i faktycznie mieliśmy coś takiego, mamy coś takiego, to jest naładowane zawsze, to znaczy staramy się, bo wiecie, różnie bywa. No i no właśnie zadziałało. Także jak widać <laughs> jesteśmy i jedziemy wymienić opony. Także dzisiaj jeszcze nagranie, w ogóle tak jak mówię, zwariowany dzień. Nagranie jeszcze to nagranie chcemy zmontować, ten przepis na zielony groszek, ale już pojawiło się w zanadrzu, gdzieś tam z tyłu głowy, pojawił się bardzo spontanicznie, bardzo przypadkowo pomysł na domowe sezamki. Ja bardzo lubię sezamki. No, rzadko teraz jem ze względu na to, że one są dosyć twarde i <laughs> no i trochę muszę ograniczyć takie twarde rzeczy, takie, wiecie, zgryzanie różnych rzeczy. Tak samo jak mówiłam kiedyś o tym, że odstawiałam zupełnie gumy do żucia. Tego też stomatolog mi nie zalecał, nie polecał i w ogóle nakazał odstawić. Co ja kiedyś po prostu gumy do żucia to jadłam, no żułam, bo to tak, bo nie zjadam. Żułam nagminnie. To też powoduje wzmocnienie tego odruchu zaciskania zębów, a przy bruksizmie to jest no na pewno niezalecane. Dobra. Także czekam na Marka, mam nadzieję, że kupi co ma kupić i jedziemy z autem.
Dzień dobry. Ja myślałem, że ty oglądasz YouTube, ty nagrywasz.
No właśnie.
Jaki patencik tu Marzena ma, słuchajcie, żeby to...
A, to ty jeszcze nie wiedziałaś, ja jeszcze tego użyłam. Jako statywu.
Aha, kupiłem wszystko, co trzeba.
No właśnie, była ta kratka wentylacyjna.
Była, nawet identyczna była. O, ale teraz nie wyciągnę. W domu wam pokażę. Była, słuchajcie, identyczna jeden do jednego, więc przychodzę, śrubeczki, bzyk, bzyk, bzyk. I gotowe.
Nie no, najpierw auto, a ile kosztowała?
Za 3 plastiki zapłaciłem 76 zł.
Mhm. Powiem Ci dobrze, że zarejestrowałeś, bo tu, słuchajcie, w Castoramie jesteśmy i trzeba po prostu, wiecie, zarejestrować samochód, jeżeli chodzi o... Nie ma tu jako tako bileciku parkingowego, tylko jest, wiecie, taki ta maszyna.
Ale wiesz, czemu tu jest znowu tak? A wiesz, czemu tu jest takie coś?
Jezus. Nie.
Bo tu jest uczelnia i tu parkowali często, gęsto.
Tak myślisz?
No.
Ale właśnie dobrze, że zrobiłeś, no bo ja kiedyś pamiętam, ja tu często jeździłam, dopiero mój tata dostał po prostu mandat, nie?
Mandacik się należy.
Za to, że nie wziął biletu, bo w ogóle to kiedyś tak wprowadzili. No oczywiście to już teraz w tamtym roku było, jakiś czas minął, ale po prostu przyjechał od razu po tym, jak to wprowadzono, tata nie wiedział, no wiecie, sobie spaceruje, potem przychodzi mandacik, nie?
No bo to był taki okres, nie? Kiedy się pojawiały te...
Ale to było fajne, że no, szczęście w nieszczęściu, że pierwszy mandat można jakby zanulować sobie.
<laughs>
Gdzieś tam, tak, i ja to zrobiłam, wchodząc na stronę, podając tam przyczynę, że to i tak dalej, bo akurat te parkometry, tak to nazwijmy,
No, parkometr, maszynki.
one zostały niedawno zainstalowane, ale właśnie teraz patrzę i chodzi gościu, nie, po parkingu z aparatem i kurczę zdjęcia, nie?
I robi zdjęcia. A tobie zrobił zdjęcie?
Aha, no nie, i tak idzie już w moją stronę tutaj i minął mnie, ale wiesz co, no nie obawiałam się, no bo wiem, że ty wbiłeś, nie?
Bo oni chyba mają taką aplikację, że on podchodzi z telefonem, patrzy i ona mu szczytuje.
Tak, tak, i ona mu szczytuje i chyba wyświetla mu, czy jest rejestracja,
<clears throat> Że jakby miał wklepywać,
czy nie zarejestrował ktoś się, nie? No, ale mandacik to, słuchajcie, około 90 zł, jak ja pamiętam.
a nie więcej, nie 150 nawet.
Albo może 150, także no...
A to jest chyba jedna albo dwie firmy, co obsługują te wszystkie parkingi.
Tak, i faktycznie teraz jak już ja podjeżdżam do jakiegoś marketu, to zawsze się rozglądam, a przeważnie już w większości marketów są takie parkometry.
Znaczy nie wszystkie te, gdzie w okolicy jest jakieś miejsce, gdzie można by było zaparkować auto i iść na dłużej. To tam są takie parkometry. A jak jest na, wiecie, odludziu?
Tak samo jak się w Silesii wycwanili, nie? 3 godziny max, darmowo, tak.
No bo parkowali do centrum, znam takich jednych.
<laughs>
<laughs>
Myśmy też tak robili, no trzeba się przyznać, że parkowaliśmy na przykład na Silesii, szliśmy w teren i...
Ale słuchajcie, to się nadal robi. Przecież my też jak idziemy do dentysty, stajemy na Kauflandzie, bierzemy bilecik, skoro mam 2 godziny do wykorzystania, to sobie mogę. Tam nie ma, że muszę iść do sklepu odbijać paragonik. Ale ja ci powiem, że jeszcze może dojść do tego, że będziesz odbijała przy kasie za niedługo, bo się też orientują, że na 2 godziny stają tak jak my
No właśnie.
No to co, pójdziesz sobie do Kauflandu, kupisz bułkę, odbijesz i masz parking za 50 groszy.
No tak, ale jak masz na to czas i tak dalej, takie wiecie, chocki, klocki, kombinacje.
Słuchajcie, Polak potrafi, Polak potrafi.
A no właśnie, mamy tu takiego.
Na nas nie ma mocnych.
Dobra, jedziemy z tymi oponami. Ale wela. No właśnie. Włosy jeszcze mokre, ale dlaczego mokre? Ja zmieniam po prostu moją weekendową rutynę. Czyli postanowiłam, że w sobotę i niedzielę będę rano myła włosy. I dlaczego? Jest to związane z tym, że postanowiłam, że właśnie na noc z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę będę nakładała sobie taką odżywkę na noc.
Ale to nie schodzi w czasie spania.
No wiesz, to się na pewno trochę tam wyciera poduchę, także spokojnie. Ale jak nakładam odżywkę, no to robię to oczywiście no na 2-3 godziny przed pójściem spać i sobie ją wtedy mam na głowie. Włosy związuję w taki kok. No i przesypiam tak całą noc i rano w sobotę, rano w niedzielę myję włosy. No i właśnie je mam jeszcze suche, mokre. Moje włosy w ogóle dosyć długo mi się suszą, bo one już teraz... Czekajcie, która była? No, już prawie 2 godziny i jeszcze mam je tutaj z tyłu, od spodu mokre. Długo mi się suszą. Ja w ogóle jestem takim typem, że ja bardzo rzadko, praktycznie w ogóle nie używam suszarki do włosów. Ja suszę włosy w sposób naturalny, taki, że chodzę i one mi się wysuszają. A dlaczego postanowiłam zmienić tą moją rutynę? Weekendowa rutyna dotycząca oczywiście tej pielęgnacji włosów, żeby troszeczkę znowu zmienić tą swoją pielęgnację, żeby troszeczkę inaczej podziałać na włosy w ciągu tygodnia. Tak jestem nauczona i przyzwyczajona, że zawsze myję włosy wieczorem, myję włosy codziennie, bo bardzo mi się przetłuszczają. Ja wiem, że po nocy też te włosy jeszcze się przetłuszczą w trakcie snu, bo przecież i pocimy się. Także no w jakiś sposób na pewno też rano się budząc te włosy już nie są w takiej kondycji świeżej. No ale rano, no cóż, to jest moje lenistwo, czy tam moja wygoda, może tak powiem, bo nie chciałoby mi się wstawać no na pewno godzinę wcześniej, żeby myć włosy, jakoś je tam później suszyć, bo musiałabym z mokrymi wyjść z domu. Więc po prostu tak. A że Chciałam wypróbować inną kurację, właśnie taką nocną, bo są takie maseczki, które przecież na noc się nakłada. Mam nawet taką w sprayu, wegańską taką maseczkę, którą można nałożyć także na noc. No to postanowiłam, że sobie taką rutynę wprowadzę, że zmienię i no i zobaczymy. Trochę tę kondycję włosów chcę poprawić. Na razie jestem na etapie, że włosy zapuszczam. Mam je takiej średniej długości. Dla mnie średniej, ja tak uważam, że one są średniej długości. No więc tak, zmiana mojej weekendowej rutyny. Zmienia się. Łyk. Miętowa, miętowo-jabłkowa, ale już wypłukana, bo to jest moja chyba czwarta dolewka.
Dzisiaj?
Tak, ale wiecie co, że jest weekend, jest niedziela, jest godzina wpół do dwunastej, ja już nie śpię, no kilka godzin i jeszcze nie jadłam śniadania i w ogóle nie mam takiej potrzeby, nie czuję głodu. Nie wiem, z czym to jest związane, może z tym, że wczoraj się przeżarłam. <laughs> Byliśmy wczoraj na urodzinach. Dobra, zmiana znowu tematu. U cioci mojej na ogródku, bardzo fajnie było spotkanie. Pogadaliśmy i w ogóle stwierdzam, że takie ogródkowe urodziny, imprezki, spotkania są bardzo fajne, wygodne, super, dużo plusów, właściwie zero minusów chyba. No bo na przykład, wiecie, jesteście na świeżym powietrzu, no oczywiście z altanka siedzicie sobie, stoły zastawione i tak dalej, fajnie. Grilla zrobicie na świeżym powietrzu, bo kuzyn ma fajną taką grillownię, <laughs> że tak powiem, nawet wędzarnię ma swoją, także to już wiecie, level, poziom wyższy. I na przykład jak są dzieci, a były dzieci, to one sobie biegają, wiecie, tam jest huśtawka i na kocyku mogą sobie usiąść. Oczywiście warunek, jeden warunek podstawowy, ładna pogoda. A było ładnie, było ciepło, było no bardzo fajnie, przyjemnie się siedziało. Także no same plusy, piękne drzewa owocowe, które właśnie teraz kwitną, jak pachnie jabłoń, normalnie coś wspaniałego, tylko te kwiaty już zaczęły, już opadają. Dalej, <laughs> jeszcze jeden plus ogródkowego. Nie martw się, Marku, jeszcze cię nie widać, zaraz ci pokażę. Proszę, proszę. Nie, ten zapach po prostu jest obłędny. I kiedyś chyba takie perfumy też były, nie? Być może właśnie tak pachniały takim bzem. No coś wspaniałego. I nie to, że sobie sama, wiecie, gospodarz mi zerwał. Także nie zrobiłam tego bez wiedzy, ale dostałam takie piękne bzy. No jak one pachną, przecudownie. Także kilka gałązek mi się dostało. Kolejny plus. <laughs> No ale... No i właśnie, tak jak mówię, bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo fajnie, wygodnie też dla gości, wiecie, możecie wstać, poruszać się, przejść po ogródku, no naprawdę, dla dzieci frajda, bo i trampolina, i tak jak mówiłam, huśtawki, i na kocyku, jakieś gry, super sprawa, naprawdę super. No jedyny minus może, no jeżeli chodzi o ogródkową imprezę, ale to też nie dla wszystkich na pewno, to jest to, że jak nadchodzi wieczór, no to zmienia się temperatura, spada i staje się, i jest zimno, jest chłodno. Także to może być minusem, no ale po prostu zakładamy bluzy, czy tam jakieś takie, tak, żakietokatany i inne rzeczy i jest nam cieplej. No i jeszcze jeden minus, no to ta taka pora letnia, no to mogą być bardzo uciążliwe komary, nie? No ale na to też są jakieś sposoby, bo są różnego rodzaju spreje, jakieś tam, wiecie, świece, nie świece. Nawet teraz spotkałam się z tym, że są takie świece na komary, przeciwko komarom, także no naprawdę bardzo fajnie. No i taka dygresja, właśnie byliśmy na urodzinkach, było bardzo fajnie spotkanie, no jak to i tak jak mówię, na ogródku dla mnie same plusy, no tak, no te dwa minusy wymieniłam, to już niech będzie. Także, a wracając właśnie do tego, że przeskoczyłam do ogródka, bo może, że się tak na tych urodzinach, no naprawdę, grillowane <clears throat> kiełbaski i mięska to są zawsze przepyszne, także ja lubię i się dosyć najadłam, ale właśnie pijąc yerbę, a propos apetytu, i to właśnie już z bratem na ten temat rozmawiałam, bo on też ma coś takiego, że jak on pije rano yerbę, to po prostu nie czuje się taki, znaczy nie czuje głodu, nie czuje po prostu, wiecie, takiego pragnienia, żeby zjeść coś. No czuje się najedzony. Ja teraz zrobiłam sobie kanapki. Kanapki z białym serem i pomidorem. No ale one tam jeszcze są, nie? Takie trzy kromeczki. Połóweczki kromeczki, żeby nie było. No i na razie sobie tu są. Marek się ze mnie śmieje, ale ja wam go pokażę, bo to nie ma tak, że co. Dodaję TikToka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam?
No dobrze, dopiero dodałem, ale...
Marek dodaje TikToczka. No, u nas na kanale pojawił się przepis na zupę krem z zielonego groszku, także wpadajcie. Natomiast już w najbliższym czasie pojawi się przepis na domowe sezamki, bo taki nam wpadła nam taka zajawka. Także będzie. Zupa krem jeszcze została troszeczkę w słoiku. Na zupie, na rosole, który wykorzystałam do tego kremu, przygotuję sobie pomidorową. Tak, z rosołu z wczoraj. No i będziemy mieć Sobie taką zupkę. Dzisiaj jeszcze chcemy wyskoczyć, no mam nadzieję, że pogoda się utrzyma, bo coś takie to niebo jest nie tego. Chcemy wyskoczyć na wycieczkę do Raciborza. Nie mamy daleko, a fajna pogoda. No zapowiadają wprawdzie u nas dzisiaj przelotne deszcze, ale jeszcze jest ładnie, przyjemnie ciepło, bo przyszły tydzień ma być w ogóle, wiecie, kryzysowy. Jak wy to oglądacie vloga we wtorek, to ma już być zimno. Pogoda ma już bardzo się zmienić, także no, zobaczymy, a my chcemy wykorzystać dzisiejszy dzień właśnie, żeby zrobić sobie taką wycieczkę do Raciborza. W Raciborzu byliśmy w porze zimowej, jarmarcznej, bożonarodzeniowej, przedbożonarodzeniowej. No i postanowiliśmy właśnie ten tour taki zrobić też wiosenny po śląskich miastach, a może jeszcze gdzieś tam czmychniemy. Ja jestem w trakcie montowania fragmentów vloga, trochę, wiecie, śledzę tutaj telewizyjne newsy. O i właśnie ostatnio, słuchajcie, ja nie wiem, ale ja bardzo polubiłam zakupy internetowe. Jak idziemy do galerii, to już tylko musowo. No na przykład jak tam ktoś już coś musi przymierzyć i tu i teraz i to nie może, no nie może, no że szybko, żeby było. Natomiast bardzo polubiłam zakupy internetowe i słuchajcie, ostatnio szukałam też takich sandałów na lato, bo no już potrzeba by było zmienić. No i szukam, szukam i trafiłam sobie na taką stronkę, no i szukam, no i wiecie, tam można na każdej stronie to możecie sobie odnaleźć, wiadomo, informacje podstawowe, czyli jaki rozmiar, z czego wykonany, jaki rodzaj materiału, a jaka podeszwa i tak dalej, długość stopy na dany rozmiar. No i po prostu tak wiecie, czytam te parametry, tamte. No i nagle takie hasło, tęgość, tęgość, tęgość obuwia. Słyszałeś o czymś takim?
Ja myślę, że o tego gościa chodzi teraz.
Tęgość. Tęgość obuwia oznaczona jest, słuchajcie, literami alfabetu. Ja pierwszy raz z czymś takim się spotkałam. Nie słyszałam nigdy o tęgości obuwia. I nawet, słuchajcie, potem sobie zaczęłam googlować, nie? No bo tęgość obuwia F. Co to znaczy? No nie wiem, co to znaczy, bo po prostu nigdy się z tym nie spotkałam.
Ale to nie ma takiego wyjaśnienia tam, co to jest?
Nie, tam nie. Natomiast ja sobie wpisałam, wiecie, oczywiście od razu w Google, tęgość buta. Tęgość buta, które stosują producenci. Tęgość buta na przykład F, no pierwsza z brzegu. To w przypadku większości producentów obuwi przeznaczone do wąskich stóp. Tak, tęgość buta G. To zarezerwowana jest dla standardowej stopy, która nie jest ani za szeroka, ani za wąska.
A czyli szerokość stopy
No, ale po prostu nie, ja nigdy nie spotkałam się z takim określeniem tęgość. Tęgość buta H na szeroką stopę. A, szeroka. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Dlaczego akurat takie określenia, takie oznaczenia liter. Jak zmierzyć tęgość stopy? No i teraz, kurde, jest kilka teorii i teraz wam przeczytam. Zmocz stopę w wodzie i odciśnij ją na kartce papieru. Stopa o standardowym podbiciu powinna zostawić ślad z wyraźnym wgłębieniem w środkowej części podeszwy. Jego najdalszy punkt sięga wysokości drugiego lub trzeciego palca stopy. Posiadacze takiego podbicia mają zazwyczaj tęgość obuwia G. Jeśli...
Czyli tęgość podbicia, o to chodzi.
No a mnie chodzi...
Nie szerokość stopy, tylko podbicie, bo się mówiło kiedyś, nie?
A mnie...
W sklepie.
No podbicie tak, wysokie mam podbicie i nie każdy but mi wchodzi, nie?
Wysokie podbicie. No to wszystko jasne, tylko że teraz to nazwali tęgość stopy. A kiedyś się na to mówiło podbicie.
Tęgość stopy. A kiedyś podbicie, dobra. Także taka nowość, słuchajcie, tego nie wiedziałam i po prostu byłam teraz zszokowana. Jaka znowu informacja do mnie dotarła. Tęgość, no ja chyba mam wysokie podbicie. To, co mi się tak kojarzy, więc ta tęgość by była na poziomie H chyba. H, H, H chyba. Dobra, pranie się pierze, Marek robi śniadanie. Też serek?
Też, bo jakoś tak.
Postawiłeś na serek, ale ty masz piękny talerzyk wiosenny. Moje kanapki nie prezentują się tak fantastycznie.
No lekkie pomidorki malutkie. Czemu właśnie dobrze?
<laughs> Ale no właśnie. A i jeszcze sobie zapodajesz, widzę, szyneczkę.
No nie wiem właśnie, czy ją zapodam, czy nie.
Dobra, także smacznego.
Na razie idzie pomidor.
Marek sobie przygotowuje śniadanie, ja tutaj kończę montowanie vloga. Aktualnie mój stoliczek wygląda tak. Proszę bardzo. Jest bez, jest tykwa, jest komputer.
A czemu? Aha, bez, no właśnie.
I no właśnie, i to jest wszystko. A my zbieramy się później na... Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Z tego naszego wyjazdu.
Wyjdzie, wyjdzie. Byle nie padało.
No właśnie, byle nie padało, także jak gdzieś nam się uda wyskoczyć, to na pewno jakieś przybiteczki wam tu wrzucę. Jesteśmy nad Odrą.
Z pysznymi lodami.
A ja mam, nie, ten, chyba zły tryb filmowania włączyłam.
Bardzo dobre.
Tak? Bardzo dobry.
Ale ja wam powiem, że znowu zostałem wrobiony. Michasia z Marzeną kupił sobie po porcji loda. Jak się skończyło, że mi wcisły to wszystko. Pojadły trochę i mi dały. No i jak potem, jak funkcjonować?
Tak funkcjonować, że już wam pokażę, w jakim pięknym miejscu jesteśmy. Racibórz, Odra.
Akurat tutaj jest zrewitalizowany ten lewy brzeg. Tamten jeszcze czeka pewnie na rewitalizację. Ale bardzo piękne, urocze miejsce do spacerów. Rowerzyści też tutaj dopisują, bo dzisiaj też jest piękna pogoda, nie? Super. No, obawialiśmy się, że będzie padać. Jakieś chmurki tutaj się przyplątały, ale jest pięknie. Udała się pogoda. Spacerujemy. Przejdziemy mostem na drugą stronę Odry. Idziemy dalej do browaru.
Muzeum to jest, nie?
Muzeum... Jezu, sorry, bo loda też jadłam, no właśnie, żeby nie było.
Nie, tylko nie jadłeś, tylko że tak powiem, powiedziałeś.
Ale ja się podzieliłam, no.
Tak jest.
I jednak okazuje się, że kwitną kasztany. Spójrzcie. Matura za miesiąc. No, niecały. Kasztany zakwitły. Zamek Piastowski w Raciborzu. Bardzo fajne miejsce. Tutaj są i pootwierane, przynajmniej widzę dwa ogródki. Maszynownia, restauracja i tutaj coś jest też, ale nie jestem w stanie dookreślić. Fajne miejsce, bo tutaj odbywają się pewnie też jakieś koncerty, jakieś spotkania. Także rewitalizacja, jak widzieliście na przebitce, też coś tutaj nowego powstaje też. I no widać, że cały czas się coś tu zmienia, rozwija. Byliśmy tutaj jesienią chyba? W listopadzie chyba. Jakoś tak. No to zupełnie inaczej to wyglądało, wiadomo. Natomiast no, stoję... O, tak jest lepiej, tak jest ładniej. Oczywiście obok, tutaj za tym zamkiem jest browar. Natomiast on dzisiaj jest nieczynny. Jeżeli chodzi o akurat tę godzinę, bo chyba jest do 15 i nie wiem, czy w ogóle w niedzielę jest czynny. No, także drugi raz, ale nie zobaczymy. Tylko to, co widzieliśmy i słyszeliśmy od moich rodziców, bo oni byli tutaj z wycieczką. Ale jest pięknie, spacerować można, cieszyć się dniem słonecznym, ciepłym. Idziemy dalej.